Jesteśmy teraz na wyspie Santiago, dzień przed wylotem do Senegalu.
No i chcieliśmy opowiedzieć o wyjściu na wulkan. Na wulkan na wyspie Fogo, o czym nie mieliśmy czasu powiedzieć wcześniej, ponieważ
Sporo się działo,
tak, byliśmy zajęci byciem na wyspie Maio i byciem na wyspie Santiago.
ale o tym opowiemy
W innych okolicznościach.
Wyjście na wulkan Fogo jest to rzecz, którą koniecznie trzeba zrobić, jeżeli wybiera się na tą wyspę, bo to jest główna atrakcja.
No tak, inaczej po prostu nie ma sensu tutaj, nie ma sensu, nie tutaj, tylko tam. Nie ma sensu tam płynąć albo lecieć, lepiej jest płynąć, chociaż płynie się przez 5 godzin i strasznie trzęsie i telepie, ale nie wiem, warto chyba czegoś takiego doświadczyć. Najwyżej można zażyć Aviamarin. W każdym razie na Fogo wchodzi się, na wulkan Fogo, który się nie nazywa Fogo, nie wiem, jak on się nazywa, on ma jakąś nazwę w ogóle?
Pico do Fogo.
Pico do Fogo, tak. Wchodzi się tam, można tam wejść samodzielnie, można tam wejść z przewodnikiem, oni tutaj wszędzie tego przewodnika rekomendują, dlatego że po prostu oni z tego żyją częściowo. No i pewnie warto to zrobić. Myśmy się...
Ale też to reguluje po prostu wyjścia, bo tam wyjść tych grup jest sporo.
Tak.
I oni po prostu w trakcie, generalnie tak, zaczyna się trip o 6, 6:30, to w zależności od przewodnika.
Warto wyjść tak najpóźniej wtedy, a nawet wcześniej, bo potem się robi gorąco. I myśmy się dołączyli, podpięliśmy się do takiej francuskiej pary, zresztą bardzo fajnej. I poszliśmy po prostu z nimi, z jednym przewodnikiem. Jeden przewodnik bierze maksymalnie 5 osób. Przynajmniej teoretycznie, bo ten nasz host chyba wziął 20, ale nie jestem pewien, jak to się w ogóle rozegrało. I na ten cały trip w ogóle na wulkan i z posiadówką na wulkanie i z powrotem. Wow. Trwa 6 godzin chyba. 6, tak? Jakoś tak nazywam.
6 godzin bite.
Można to zrobić szybciej, oczywiście, jak się chce bardzo spieszyć.
To zależy z jaką się jest grupą, czy jest bardziej zaawansowana i chodzi po górach,
No i tak dalej.
czy bardziej rekreacyjnie.
No, ale nie warto po prostu, bo jest pełno, jest po prostu rewelacyjny widok. No nie? A im wyżej, ten widok jest lepszy. A już na samej górze ten widok jest w dwie strony, bo w stronę krateru i w stronę oceanu. Całkiem sporo ludzi wchodzi na ten wulkan, co w ogóle trochę się zdziwiliśmy chyba, bo Przynajmniej ja miałem takie nastawienie, że no dobra, może będziemy tam szli w ogóle sami. Ale to nie, tak się nie dzieje. Było dużo ludzi przed nami i równolegle z nami i pod nami. No i jest to petarda po prostu. Widok na ocean jest bezcenny. Widok do wnętrza krateru też jest w sumie bezcenny. Tam się jakiś taki lekki dymek unosi i tam w ogóle można zejść. Ktoś tam jakiś napis zrobił z kamyczków. No i wysiłek jakby dodaje też kolorów.
Niesamowite jest też to, że zaczyna się całkiem spokojnie, idzie się po prostu po takim lekkim przewyższeniu.
No, dojście jest lekkie.
Natomiast no, im bliżej szczytu, tym więcej skał, tym mniej bezpiecznie i to byliśmy też zaskoczeni, że nie ma tam żadnych
Poręczy, pomocy, łańcuchów.
pomocy właśnie.
W jednym miejscu są tylko na tym podejściu. Jak się już wejdzie na górę, to można jeszcze wyjść tam wyżej i tam są łańcuchy. I to jest ok, jest stromo dość, natomiast w pewnym momencie jest taki zakręt i tam jest przepaść. To jest lekko schizujące.
Ale jak już wyjdzie się na górę, jest tam chwila przerwy, to potem jest zejście, które jest najbardziej atrakcyjne chyba z tego wszystkiego,
Zejście jest super, no.
bo schodzi się po prostu, można biec,
Ale jeszcze wcześniej jest zejście wnętrzem krateru i to jest też bardzo fajne. A potem jest tak, potem się jeszcze wychodzi, jest jeszcze lepszy widok w ogóle niż wcześniej. I potem jest to, co mówisz, że można, no,
można sobie zbiec po prostu z góry. I to zejście trwa bardzo, bardzo krótko, ale jest bardzo atrakcyjne przez to, że zbiega się w totalnie bezpiecznych warunkach, dlatego że ten żwir, bardzo drobny zresztą żwir wulkaniczny, no po prostu zatrzymuje nogi.
trochę jak śnieg to działa, albo błoto, tylko że jest też żwir.
No trudno to opisać w sumie. Człowiek czuje się po prostu, jakby miał takie wielkie buty
No.
i sobie po prostu zbiega z tego wulkanu. Dobrze jest zabezpieczyć się stuptutami, bo te kamyczki bardzo wpadają do butów.
No, to jest masakra w ogóle, co się dzieje. Te buty można, no nie wiem, jak ktoś ma już zniszczone buty, to się może z nimi pożegnać. Z skarpetami się na pewno może pożegnać. Ale jest fajnie, to się zbiega się trochę na piętach i wtedy się blokuje siłę tego zbiegu i chociaż jest stromo, to się można... Raczej się człowiek nie wywali twarzą w przód, tylko raczej na plecy, no nie? I ten żwir fajnie, fajnie blokuje. Nie wiem, ja się zatrzymywałem parę razy, ty chyba też się zatrzymywałaś parę razy, bo jest to dość wymagające, no nie? Jak się naprawdę leci, bo mam wrażenie, że zejście tak krok po kroku byłoby jeszcze bardziej męczące. Chociaż nasz przewodnik schodził.
Nasz przewodnik schodził, bo on był generalnie człowiekiem, który wyprowadza te wycieczki prawie codziennie.
No.
I narzekał na stawy, na nogi.
I co?
No i że myślał o przejściu na emeryturę powoli chyba. Poza tym to był z niego duży chłop, no nie? Trochę taki ważący, więc... Ale mimo to miał bardzo dobrą kondycję. No i nas poprowadził, oprowadził. I tam jest w ogóle taka historia, że ta cała wioska, która jest właśnie wybudowana na dość świeżej dziesięcioletniej lawie, właśnie chyba w tych 90%, część tych rzeczy się stało. No to mianowicie ta wioska, cóż ja to miałem powiedzieć? Tym, co nas, to będzie trzeba zrobić cięcie. Tym, co nas zaskoczyło między innymi, to było to, że jest tam całkiem sporo roślinności na tych zboczach i poniżej tych
Zboczy.
zboczów. Nie wiem, trzeba będzie sprawdzić w słowniku. Jest tam całkiem sporo roślinności i ta roślinność po prostu nieźle się trzyma, chyba dzięki temu, że temperatury spadają dość mocno w nocy, pewnie dzięki bliskości oceanu i w tej części wyspy, która jest otwarta na ocean, jest w ogóle taki mini, mini las i tam się znajdują na wysokości 900 metrów plantacje kawy i winorośli.
Winorośli.
Tam nie dotarliśmy, po prostu dlatego, że jak wróciliśmy, to byliśmy trochę ścierani i poszliśmy spać i potem już było za późno. To jest jakieś 5 kilometrów od naszej chałupy. To było. Nie wiem, pewnie warto było iść, ale nic to. No w każdym razie oni mają tam po prostu swoją lokalną kawę. Piliśmy tą lokalną kawę i no jest okej, jest trochę inna, ale nie, ani w to, ani we w te, no.
W internecie opisują, że jest to jedna z najlepszych kaw na świecie. Nie wiem.
To chyba nie jest prawda. Znaczy na moje kubki.
Ja nie jestem aż taką specjalistką.
No ja tak samo, nie? Ale tak na nasze kubki, bo to chyba też jakoś tam specjalnie nie... No nie, no w każdym razie była ciekawa, nie? Piliśmy lokalne wino za to, takie z domowej roboty, kupione w tej miejscówce na dole.
Nie mogliśmy go dopić.
Nie mogliśmy go dopić.
Bo jest takie słodkie po prostu i ciężkie.
Jest tak ciężkie było takie, no. Ale to, co jest jeszcze ciekawe w ogóle w całej konstrukcji tej wyspy, tego wulkanu, to jest to, że cała wyspa jest w ogóle jednym dużym wulkanem. Wioska znajduje się położona jest w środku krateru, a w środku tego krateru jest, on powiedział chyba, że 27 albo 28 wulkanów.
28.
28 wulkanów. I wulkanem, który wybuchł w 2014 roku, który zalał dużą część tej wioski, Był po prostu jeden z tych małych wulkanów, bo gdyby duży tak wywalił, to po prostu nie byłoby tej wyspy. A duży, duży nie wywalał od 500 lat chyba. No i tak, strasznie tutaj zaczęli hałasować. Coś szlifują albo jakieś inne operacje wykonują.
A jeszcze co ciekawe, skąd tam się woda w ogóle bierze i w jaki sposób rośliny przeżywają.
O.
To nasz przewodnik opowiadał o tym właśnie, że ze względu na to, że jest to park narodowy, to władze nie pozwalają im kopać tam studni, więc zaopatrują się wodę za pomocą takich cystern, które zbierają wodę z deszczówki. Okres opadów tam to jest sierpień, październik. No i generalnie ta woda wystarcza im do życia. Jeżeli nie wystarcza, to udają się do studni i kupują po prostu wodę od rządu.
Do studni? Nie, czekaj, czy tam nie pozwalają kopać tych studni?
Ale jest inna studnia poza parkiem i oni tam się udają, zbierają wodę, wlewają do tych cystern i z tego mają wodę.
Czy jest inna studnia? Aha, okej.
W naszym miejscu, gdzie spaliśmy, generalnie ta woda lała się bardzo powoli, nie było ciepłej wody, ale od właśnie tej pary francuskiej, z którą byliśmy na tym tripie na wulkan, dowiedzieliśmy się, że u nich akurat jest ciepła woda, bo mieli solary.
No.
No i że generalnie u nich to wygląda normalnie, więc...
No, oni byli trochę next level, nie? A myśmy po prostu byli gdzieś tam na obrzeżach i było, ale nasza chatka była bardzo fajna w środku, bo to był taki mały, to był taki labirynt w ogóle domków. Było tam parę różnych domków pobudowanych, trochę mieszkalnych, trochę jakichś takich gospodarczych, gdzieś tam była jakaś kuchnia, gdzieś tam był jakiś przedsionek i w ogóle jeszcze można było wyjść na dach. I można było sobie posiedzieć na tarasie. I to też było fajne.
A jeszcze wracając do tej roślinności, której oni oczywiście nie podlewają z tych cystern, tylko ta roślinność utrzymuje się z wody, która jest właśnie w tym okresie deszczowym, a dodatkowo czerpie wilgoć z rosy porannej, z chmur, które się tam unoszą każdego poranka.
No, tak mówię.
I to im wystarcza. I po prostu ta winorośl tam sobie spokojnie kwitnie i również każda inna roślinność.
No to było w ogóle fajne zobaczyć, jak można funkcjonować w warunkach takiego deficytu i wyciągać z otoczenia to, co się da. No. Trzeba kombinować po prostu jakoś tam strategicznie i to jest całkiem spoko. I oni są tam szczęśliwi w ogóle. Ten gość, który był właścicielem, współwłaścicielem no nie wiem, domków, w których spaliśmy, powiedział, że ojciec pojechał do Stanów, brat pojechał do Stanów, a on został, czy siostra pojechała, nie, nie z siostrą czekam, prowadził z siostrą w ogóle to kwatery chyba.
Siostra. Z siostrą tak, ale
Może jeszcze jedna siostra pojechała do Stanów, w każdym razie ktoś tam z rodziny pojechał do Stanów, on miał taką możliwość, ale zdecydował się zostać i w ogóle jest bardzo zadowolony i powiedział, że jemu się tutaj dobrze wiedzie w ogóle, co było fajne. No bo
no ale gość generalnie jak wychodził rano na trip z wycieczką, no to wracał tak jak my.
no
Ogarniał w ogóle całą tą noclegownię, ogarniał kolację, którą tam można sobie było zamówić, która była przepyszna, przepyszna.
tak. I fajne jest to, że ludzie tam są, ludzie sprawiają wrażenie bardzo, ale nawet nie tylko tam, ale też chyba w innych miejscach sprawiają wrażenie zaradnych, no ale tam po prostu muszą być zaradni. I ciekawe jest też to, że dość dobrze, szczególnie chyba na Fogo, posługują się językami obcymi, kilkoma. Angielski naprawdę spoko, ale też wszyscy chyba, wszyscy oni, nie wiem, czy wszyscy tu rozmawiają po francusku, mówią też po niemiecku, bo jeśli chodzi o ludzi, o turystów, tak pochodzeniowo, no to głównie Francuzi i Niemcy.
Ale Niemców jest mniej, Francuzów jest najwięcej.
Niemców jest mniej. Tak, Francuzów jest najwięcej.
Ale no i jeszcze oczywiście portugalski, który mają obowiązkowo w szkole. W szkole rozmawiają po portugalsku, a między sobą rozmawiają w ichniejszym języku.
Tak. Kreolskim po prostu. Po kreolsku, czyli jest jakaś taka mieszanka portugalskiego i języków afrykańskich. To gdzieś tam ewoluowało przez paręset lat pewnie. Ale jakby poziom kultury i też w ogóle chyba cywilizacji jest spoko, jest wyższy niż można się spodziewać gdzieś tam ze świadomością, że się leci do Afryki. Jednak wpływy europejskie są bardzo mocne i to jest fajnie. Jest to fajne, ale mniej fajne, jak na przykład się szykuje do wylotu do Senegalu, gdzie podobno jest jak w Indiach. Ale to się okaże.